Dawno Wam tego wskaźnika nie pokazywałem, natomiast polega on na tym, że odpalamy wykres Bitcoina na interwale tygodniowym, następnie dokładamy do tego średnią kroczącą 200-dniową, no i tak mamy tutaj taki bardzo ciekawy fraktal, czyli w momencie, kiedy to średnia krocząca dochodzi do ATH z hossy poprzedniej, następnie dajemy sobie od 6 do 8 tygodni, no i tak przy okazji dwóch poprzednich cykli mieliśmy nowe ATH na wycenach samego Bitcoina, no i aktualnie jesteśmy na poziomie, kiedy to średnia krocząca jest na poziomie nieco ponad 67 tysięcy dolarów. No i dla przypomnienia ATH z roku 2021 no to jest niespełna poziom 70 tysięcy dolarów, także potencjalnie jeżeli chodzi o ten wskaźnik, no to on nam jeszcze szczytu nie pokazał, natomiast oczywiście pamiętajcie, że to nie są porady inwestycyjne, mówimy tutaj tylko i wyłącznie o pewnego rodzaju fraktalach, które sprawdzały się w przeszłości, natomiast nic nie wskazuje na to, że sprawdzą się one również w przyszłości.